Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Zapraszamy do wysłuchania jednego z orędzi Jezusa Chrystusa, przekazanego do mistyczki Luz de Maria de Bonilla. Orędzie zostało zatwierdzone przez biskupa Juana Abelardo Mata Guevar, który orzekł: Oświadczam, że nie znalazłem żadnego błędu doktrynalnego, który byłby sprzeczny z wiarą, moralnością i dobrymi nawykami, za co przyznaję tym publikacjom imprimatur. Mój umiłowany ludu, kocham was, zapraszam was do pozostania w mojej woli, pracując i działając jako ci, którymi jesteście, moimi prawdziwymi dziećmi. Pielęgnujcie każdą chwilę, abyście przeżywali ją w braterstwie, z sercem z ciała i z całkowitą świadomością. Bądźcie posłuszni, kochając mojego Ojca ponad wszystko, nie zapominając o mojej matce i moim ukochanym kapitanie niebiańskiego zastępu. Moje anielskie legiony pozostają nad ludzkością, aby przyjść do każdego, kto o to poprosi. Doświadczacie oczyszczenia, a natura jest w chaosie. Żywioły są poruszane przez odbiór różnych rozbłysków słonecznych, które zmieniają magnetyzm Ziemi, powodując zakłócenia w komunikacji i aktywując uskoki tektoniczne. Ciało ludzkie ulega zmianie, gdy otrzymuje to, czego organizm normalnie nie przyswaja. Ludzkość żyje w czasach niepewności. Zbliża się moment, w którym niewłaściwie wykorzystana nauka sprawi, że będziecie żyć w ciemności, więc wezwałem was, abyście się przygotowali. Módlcie się, dzieci, zbliża się wojna i ludzkość będzie cierpieć. Módlcie się, dzieci, wulkany nadal się uaktywniają i moje dzieci cierpią. Módlcie się, dzieci, podążajcie za prawdziwym magisterium mojego Kościoła. Nie bójcie się ciemności, bójcie się utraty duszy. Bądźcie czujni, moje dzieci. Księżyc pojawi się jako krwawy, zapowiadając ból tych, którzy są moi. Tak zwany pierścień ognia na Pacyfiku wstrząsa ziemią z głębin morskich z większą siłą niż w przeszłości, pod wpływem słońca. Zobaczycie pierścień na słońcu, pierścień ognia, który będzie widoczny z wielu krajów, a w szczególności z jednego. Ponownie wzywam was, dzieci, abyście przygotowali się duchowo i z tym, co moje dzieci są w stanie zgromadzić. Spójrzcie na zwierzęta, które przewidują pogodę i gromadzą żywność na czas, gdy nie mogą wyjść, aby znaleźć to, czego potrzebują do przetrwania. Mój lud musi być ostrożny, gdy ostrzega go mój dom. Ci, którzy nie mogą gromadzić żywności, otrzymają ode mnie pomoc. Nie bójcie się, nie lękajcie się, nie bądźcie niespokojni. Teraz jest czas. Zwracajcie uwagę na znaki i sygnały. Nie bądźcie duchowo ślepi. Przyspieszcie kroku, ponieważ elita powstaje w pośpiechu, przejmując większą władzę.
Pamiętajcie, że jestem, który jestem. Strzegę was, kocham was i ostrzegam, abyście nie zostali zaskoczeni. Przyjdźcie do mnie, przyjmijcie mnie w Eucharystii, ale zanim do mnie przyjdziecie, pojednajcie się z bliźnimi. Nie sądźcie, bo to do mnie należy. Przyjdźcie do mnie z czystym sercem, w wewnętrznej ciszy, abyście nie byli jak faryzeusze. Zachowajcie wewnętrzny pokój, wejdźcie do wewnętrznej komnaty i spotkajcie się ze mną, czekam na was. Bądźcie braterscy, nie używajcie moich kościołów do niszczenia waszych braci i sióstr. Przebaczajcie i kochajcie się nawzajem jako mój lud. Moje serce nieustannie pragnie mieć was tutaj, we mnie. Dzieci, mówię do was, abyście nieustannie ćwiczyli się w przezorności. Szaleństwo ludzi władzy jest skrajne. Nie analizują konsekwencji, ale pozwalają sobie działać pod wpływem impulsu, aby spełnić swoje pragnienia. Atak na przywódcę stanie się znany, bezpodstawny atak, który spowoduje, że ogień spadnie na ziemię. Moje dzieci, w swojej ekstremalnej emanacji strumieni ognia, słońce wyemituje wielkie ciepło w kierunku ziemi. Zobaczycie, jak natura wysycha pośród ekstremalnego gorąca. Człowiek nie będzie mógł pozostać na ziemi. W tej chwili ignorancja wyprzedza ludzkość, zdominowaną przez ludzi w potężnych rękach, którzy sprawią, że moje dzieci ulegną tragedii katastrofalnej wojny światowej. Moje dzieci, musicie być stworzeniami, które są gotowe do nawrócenia, ale teraz, zanim będzie za późno. Zło rośnie, pomyślicie, że was opuściłem, gdy zobaczycie, jak wasi bracia powstają przeciwko mnie w biały dzień. Ołtarze w moich kościołach zostaną zniszczone, a wszystko, co zawierają, zostanie wyeliminowane. Ludzkość chce wymazać każdy ślad po mnie. Nie uda jej się to tak, jakby mogła żyć bez powietrza. Będzie to czas bólu i nadziei, ponieważ poślę mojego ukochanego świętego Michała Archanioła, strzegącego mojego ukochanego anioła pokoju, aby podtrzymywał was moim słowem, aby wzywał was do dalszego stawiania oporu aż do rychłego przybycia mojej matki, która będzie walczyć ze złem. Mój ludu, nawróćcie się, przygotujcie się. Wiara jest niezbędna dla każdego z moich dzieci, abyście nigdy nie zwątpili w moją miłość do mojego ludu. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się za mój Kościół. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się i pokutujcie, wyznajcie swoje grzechy i żyjcie w łasce.
Módlcie się, moje dzieci, módlcie się, pozostańcie w pokoju z waszymi braćmi i siostrami. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się, z kosmosu przyjdzie cierpienie dla ludzkości. Bądźcie ostrożni, moje dzieci. Przyjdźcie do mnie, nawet jeśli większość ludzkości deklaruje się przeciwko mnie. Zachowajcie wiarę, nie traćcie jej nawet na chwilę. Wiara jest złotem w sercach, umysłach i myślach moich własnych. Bez wiary jesteście niczym, bez wiary każdy wiatr porusza wami w jedną lub drugą stronę. Mój umiłowany ludu, moje serce pozostaje otwarte dla tych, którzy pragną przyjść do mnie. Moje miłosierdzie jest nieskończone. Czekam na was z moją boską miłością, abyście stali się nowymi stworzeniami. Moi umiłowani, żyjecie w czasie, który prowadzi was ku wypełnieniu wszystkiego, co zostało objawione przez mój dom. Nawet jeśli zobaczycie lekkie wytchnienie, nie będzie ono trwało długo z powodu arogancji światowych przywódców pragnących władzy. Jakże boleję nad bólem, który narasta w ludzkości. Pycha nie ma granic, władza prowadzi człowieka do wykorzystania wszystkiego, co stworzył, aby unieruchomić tych, których uważa za swoich przeciwników. Jak w legowisku knują, by zaskoczyć ludzi. Dzieci, gdzie zostawiliście swoje cielesne serca? Oni zabijają celowo, aby zwiększyć wojnę o ludzkości, jakże ściągasz na siebie cierpienie aż do wyczerpania. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się za tych, którzy w tej chwili cierpią i opłakują. Mój ludu, doświadczysz grozy, która pochodzi od tych, którzy utrzymują plany podboju. Jak bardzo cierpi moje serce! Ile łez wylałem za ludzkość! Moje dzieci, stopniowo wchodzicie coraz dalej w ten smutny scenariusz wojny, który będzie się rozwijał, aż stanie się czymś więcej niż oczyszczeniem. Żyjecie, moje dzieci, żyjecie w nieczułości tych, którzy oglądają zniszczenie i lament swoich bliźnich za pomocą środków technologicznych, jakby to były śmiertelne zabawy. Tak bardzo przyzwyczailiście się do fikcyjnej śmierci, że nie porusza was udręka innych. Mój ludu, wojna będzie galopować przez ziemię pośród konfliktów i zemsty, aż niczego nie podejrzewająca ludzkość zostanie zaskoczona i stanie się to, czego się spodziewano. Jakże moje serce smuci się z tego powodu, moje dzieci, jakże się smuci. Kocham was, moje dzieci, bądźcie czujni. Moje dzieci, bądźcie stworzeniami wiary, pozostańcie blisko mnie, przyjmijcie mnie należycie przygotowanego. Przyjdźcie do mnie. Kocham was, moje dzieci, błogosławię was. Jesteście moimi dziećmi.